W Wejherowie jest to bardzo znana dyscyplina sportu, dlatego że my na meczach ligowych mamy około 200 ludzi na trybunach. Także no, jeżeli ktoś się interesuje, ktoś w tym sporcie jest, to naprawdę nie jest to żadna tajemnica i popularność jest znaczna. Młodzież bardzo chętnie uczestniczy, co świadczy o frekwencji na treningach, które są prowadzone w ramach UKS 8 Wejherowo i finansowane przez Urząd Miasta Wejherowa. I no cóż, my prowadzimy sekcję od seniora po dzieci, czyli po szkołę podstawową. Nie wchodzimy w klasy 1-3 szkoły podstawowej, nie mamy na to warunków jeszcze, nie mamy tyle miejsca na sali. Gimnazjum nr 3 w Wejherowie po raz już któryś z rzędu uczestniczy w finałach. W ubiegłym roku zakończyliśmy to złotym medalem wojewódzkim i w tym roku również należymy do faworyta tych rozgrywek i myślę, że po prostu no, nie zakończymy tego turnieju bez medalu.